Okej, to ja jestem Józef, koło mnie jest Marcin. Jesteśmy z Volkswagena i na naszym przykładzie opowiem, jak wygląda system pracy 17-zmianowy. Ze spokojem są jeszcze gorsze, czyli 4 brygadówki albo 18-zmianowe, 20.
Nie, ponoć właśnie nie.
Dobrze. Czyli 17 zmian polega na tym, że od poniedziałku do piątku każda ze zmian, a są 3, ma po 5 dni pracujących, czyli to 3 razy 5 daje 15, a te dodatkowe dwie zmiany, 16 i 17, to są w sobotę rano i w sobotę po południu. Czyli tak naprawdę pracujemy od poniedziałku do soboty i w tygodniu mamy dzień wolny za sobotę. To jest tak zwany u nas szarak. Zdarza się, że szaraki są kilka obok siebie, więc mamy długi weekend, albo nie ma ich wcale i przez kilka tygodni pracujemy po 6 dni w tygodniu. Dodatkowo mamy też dobrowolny przymus w postaci nadgodzin z niedzieli od 22 do 6 rano, co tak naprawdę daje 18 zmianę.
Dobrowolny przymus?
I tu jest taka historia, że w 2016 ta końcóweczka tak ładnie 16 zmian, w 17 wprowadzono 17 i czekaliśmy na 18 w 18, ale nagle okazało się, że tego nie będzie. Ale wróćmy jeszcze do tego, czym na razie ten system 17-zmianowy jest. Czyli każdy z nas ma taką książeczkę, harmonogram i tytułem wstępu tylko, jeśli coś tu widać.
To są właśnie szare dni. To są zamiast sobót mamy w tygodniu coś takiego.
I to są po prostu trzy zmiany, nie? Jedna, druga, trzecia i każdy pracownik przypisany jest do grupy, czyli tu jest zmiana trzecia, grupa pierwsza. Te fioletowe to są nocki, no wiadomo, tutaj nocka się kończy z piątku na sobotę i zaczynamy weekend. I do pracy wtedy przychodzimy w poniedziałek na 14, na popołudniówkę, no i w tym przypadku mamy 4 popołudniówki, piątek, sobotę wolną, niedzielę, w poniedziałek przychodzimy na rano i mamy tych ranków 6, czyli się nie wyśpimy w tym tygodniu, nie? Potem mamy popołudnie w sobotę, wolną niedzielę i tutaj rozpoczęlibyśmy tydzień pracy w poniedziałek o 22, ale że są te nadgodziny, to tak naprawdę często zaczynaliśmy do września ten tydzień pracy w niedzielę o 22. I wiadomo, schodzimy w sobotę rano, po nockach znów są popołudniówki. No i przychodzimy w poniedziałek, wtorek mamy wolny, I tutaj chodzimy aż do soboty, do popołudnia. No kolejny tydzień wiadomo, tu są 2 dni wolne, tu jest 5 dni, tu jest 6, tu jest 5 dni pracy. I dlaczego to jest dla nas uciążliwe? No bo tak naprawdę wolne na... Jeśli mamy ranną zmianę i taki szarak w tygodniu, to skutkuje tym, że w domu i nikogo tak do południa nie ma, nie? Czyli siedzimy sami, a w sobotę, gdy są wszystkie jakieś takie spotkania towarzyskie, to jesteśmy w pracy do 22, do nocy. Często też te szaraki musimy przełożyć, bo firma każe nam kryć przestoje. Jest na przykład rozruch nowego modelu, mamy 6 tygodni przestoju, wiadomo, urlopu możemy pokryć góra 3 tygodnie, bo jeszcze w czasie całego roku musimy coś tam mieć, jakieś koło świąt czy majówki, bo też nam każą. Dodatkowo firma daje taki 5 dni pakietu elastyczności, czyli tak naprawdę mamy 4 tygodnie, a pozostałe dni musimy przenosić szaraki, no i kończy się to tak, że chodzimy potem cały tydzień, 6 razy pod rząd. I ten system funkcjonował do września. Na razie jest zawieszony. I przejdziemy może do następnego slajdu, że nasza komisja powstała w 2017 roku w wakacje, czyli pół roku od wprowadzenia tej 17 zmiany. Po prostu pracownicy mieli tego systemu dosyć, byli przemęczeni i jak pokazywały nam władze zakładu na spotkaniach z załogą, wzrosła zachorowalność, ale jakoś nie biorą tego pod uwagę, że wynika to jednoznacznie ze zmiany systemu pracy. Tak naprawdę system został wprowadzony bez konsultacji z załogą. Jedyny związek, który istniał do tamtej pory, zgodził się na to bez mrugnięcia okiem, jak to kolega podpowiada. I teraz od tego 2017 ten rok, ten nasz związek walczył w ogóle o byt, bo Volkswagen najpierw pozbył się tych osób, które związek założyły, a później nas nawet nie uznawał. I my tak powoli budujemy poparcie w załodze, bo jesteśmy też i dyskryminowani przez pracodawcę, nie jesteśmy dopuszczani do komisji BHP, do spotkań z załogą. No do negocjacji na razie nie możemy, bo niby jesteśmy za mali. Ale też Związek Zawodowy Solidarność odpisuje nam, że mamy się samo rozwiązać i mamy na to pisma. W związku z tym też Solidarność jest na rekrutacjach pracowniczych. Mówi, że tutaj tylko tak naprawdę jeden związek funkcjonuje, no to musicie się do nas zapisać. Jak ktoś przyjdzie na halę, dowie się, że jest drugi, no to już jest zapisany w tamtym, a już nie chcą się za bardzo wypisywać, bo trochę się boją. Byłem, ale odszedłem, jak to potem będzie traktowane dalej. I we wrześniu też dowiedzieliśmy się, dokładnie 5 września, Że w związku z robotyzacją zakładu czwartego, czyli spawalni w Antoninku, ma być zwolnione 750 osób. Obecny stan załogi to około 11 tysięcy. Jak widać, ta wiadomość gruchnęła po całym internecie. Myślę, że każdy z Was o tym słyszał. I tak naprawdę Związek Zawodowy powiedział, że Solidarność powiedział, że żadnej sprawy nie ma, bo to, że umowy się kończą, to jest rzeczą naturalną, nie? Bo cały ten proces zwolnień będzie polegał na tym, że umowy po prostu wygasają same. Więc nie widział sprawy do dnia 20 listopada, kiedy to weszliśmy w spór zbiorowy z Volkswagenem, przedstawiliśmy nasze żądania. Jak każdy widzi, to są takie cztery podstawowe. No, zwolnić tempo pracy, jeśli kolega będzie chciał, to pokażę animację, jak wygląda praca, a jak wyglądać powinna na linii produkcyjnej. O tej 17 zmianie to już wspominałem, jak to wygląda i dlaczego nie chcemy. I też mamy no, ten bak nadgodzin, tak? Czyli nadgodziny w styczniu wypłacane są dopiero w styczniu za rok, więc kredytujemy pracodawcę. Volkswagen poszedł na ten chyba najgorszy wariant dla nas, czyli mamy roczny, nie? No i czwarty postulat, który jest ważny dla nas, a mniej ważny dla załogi, czyli dać równe szanse. Też chcemy być, jeśli jest taka możliwość, na rekrutacji, na spotkaniach z załogą i nie jesteśmy dopuszczeni do komisji BHP-owskiej.